Was w odcinku informacyjnym z Deadpoolem. Dzisiaj ogólnie nie nagram odcinka, ponieważ nie mam zbyt dużo czasu. Poza tym muszę jutro wstać wcześnie do kościoła. Ale ogólnie, żeby nie było, że nie dostajecie nic, zrobiłem sobie intro. Wyślę je oczywiście na YouTube i je ocenicie. To wszystko z mojej strony i życzę wam wszystkim miłej nocy. Oto i moje tymczasowe intro. Zapraszam do oglądania.